Parlament Europejski zajął się kwestią fałszowania produktów leczniczych. Są one produkowane na całym świecie i trafiają na półki aptek Polski i wszystkich państw Unii Europejskiej. Dotyczy to coraz bardziej preparatów ratujących życie i leczących najpoważniejsze choroby, jak nowotwory. Mówimy aż o 1% wszystkich leków, a Unia Europejska dysponuje danymi świadczącymi o tym, że nawet 90% leków dostępnych w internecie jest fałszywe. Ten problem istnieje w Polsce, gdzie leki kupić można na bazarach lub w innych niepewnych punktach. Rośnie ilość leków sprzedawanych przez internet. Co najbardziej niepokojące, w Niemczech i Wielkiej Brytanii fałszywe leki wykryto także w aptekach. Eurodeputowani w Strasburgu przyjęli projekt dyrektywy podnoszącej bezpieczeństwo. Gdy zatwierdzi ją Rada i wejdzie ona w życie, leki internetowe będą funkcjonowały, apteki internetowe będą funkcjonowały jedynie po otrzymaniu zezwolenia i specjalnego logo. Zaostrzone zostaną standardy w dziedzinie oznakowania leków na receptę. Powstanie system powiadamiania dystrybutorów i konsumentów o wykryciu przypadków podrabiania leków, a państwa będą musiały wypracować skuteczne metody wycofywania ich z rynku i zapobiegania ich dystrybucji. Przyczyny problemu są złożone. Moim zdaniem po pierwsze jest to niska świadomość pacjentów i wysokie ceny leków, ale też kwestie prawne. Sytuację tę wykorzystują grupy przestępcze. Ja, jako wiceprzewodniczący Komisji Ochrony Środowiska, pragnę podkreślić, jak ważne jest nakładanie zobowiązań w tym zakresie na firmy farmaceutyczne. Pacjenci natomiast powinni mieć dostęp do wysokiej jakości, obiektywnych informacji co do sposobu przepisywania leków oraz ich właściwości.